Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku Cities Skylines, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Nie wiem, ile odcinków już widzieliście tak naprawdę, ponieważ sam nie wiem, się zagubiłem po prostu w tych odcinkach, nie wiem, co mam robić. Zakładam w tym momencie nowe miasto i na razie zrobiłem sobie takie rozpoczęcie. Wiem, że to jest dość dziwne, że to jest dwustronne, ale kiedyś zrobię tak, że to będzie jednokierunkowe i to jednokierunkowe, ale na razie jeszcze po prostu nie mam dostępu do takich dróg. A zrobiłem to tak, żeby po prostu uniknąć korków, bo jeśli widzieliście poprzednie odcinki, bo nie wiem, czy widzieliście te odcinki z tego mojego miasta, które miało około 20 tysięcy mieszkańców, no to po prostu straszne mi się korki robiły przy wjeździe, dlatego że miałem pojedyncze ulice, a teraz mam takie podwójne, jestem z tego bardzo zadowolony i myślę, że to wyjdzie naprawdę, naprawdę fajnie. Więc zacznijmy robić takie może już normalne ulice w tym momencie i polecimy sobie oczywiście dwie strefy, polecimy, znaczy trzy strefy tak naprawdę. Polecimy sobie strefę, która będzie szła tutaj na dół. To będzie strefa handlowo, oczywiście handlowo przemysłowa, tak? A tutaj na górze zrobimy znowu strefę po prostu mieszkalną. Więc tak to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Ale tego jeszcze oczywiście nie możemy wiedzieć. Pójdę troszeczkę dalej, żeby tutaj ten przemysł, który będzie, bo tutaj oczywiście będzie przemysł, tak jak wam mówiłem, żeby nie był zbyt blisko po prostu strefy tej mieszkalnej, no nie? Wiadomo dlaczego, wiadomo, z wiadomych powodów po prostu. Ja chciałem wam powiedzieć, że ja tutaj jestem już lepszy niż byłem w poprzednich jakby podejściach, ze względu na to, że po prostu nauczyłem się troszeczkę grać, tak jak wam mówiłem. Dobiłem miasto, które miało tam koło, nie wiem, 18 tysięcy chyba w najlepszym momencie po prostu mieszkańców, a skoro miało tak dużo mieszkańców, no to stwierdziłem, że już chyba w miarę się nauczyłem grać, już zacząłem łapać różne mechanizmy i tak dalej, więc wydaje mi się, że wygląda to naprawdę lepiej i że teraz to moje miasto będzie zdecydowanie po prostu lepsze, po prostu będzie lepsze i tyle. Dobra, na razie robię coś takiego, nie będę się specjalnie rozbudowywał. Co oni mi każą tutaj robić? Ja nie wiem. O co im chodzi? Co to jest? Curved Road, czyli z zakrętem. Free Form Road. Aha, że mogę sobie robić taką bardzo krzywą, tak? A co to jest? Upgrade Road. Wiecie co? Co ja właśnie zrobiłem? Po prostu, czy da się to cofnąć? <laughs> Kurna mać. Czy da się to cofnąć? Chyba się nie da. Muszę to zniszczyć i dodać sobie coś, co jest droższe, czyli zniszczyłem. Przestań mi to upgrade'ować, nie chcę nic upgrade'ować.
Nie chcę nic upgrade'ować. Won mi stąd. O, takie coś. Na razie zrobię coś takiego. Ja pierniczę. Coś tutaj jest nie tak. Coś tutaj jest bardzo, bardzo nie tak. Dobra. Robimy coś takiego, bo coś tutaj wyłączyłem. Toggle snapping. Aha, chcę to, oczywiście, że to chcę, bo to mi... Dobra, okej, miałem to wyłączone. Bardzo dobrze. Teraz musimy robić strefy. Tutaj, tak jak wam mówiłem, tutaj będzie strefa mieszkalna, chociaż nie wiem dokładnie, jak to będzie, bo wiem, że tutaj się mogą ludzie denerwować na hałas po prostu, który będzie tutaj panował, bo będzie tutaj panował hałas od tej ulicy. No ale dobra, myślę, że ludzie, którzy będą się tutaj osiedlać, będą gotowi na ten hałas, po prostu będą na niego gotowi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj jest strefa handlowa, tutaj będzie strefa po prostu przemysłowa. I powinno być naprawdę w miarę w porządku, tak mi się wydaje. Myślę, że tutaj zrobimy strefę handlową. Mam nadzieję, że nie pobudują na razie zbyt wielu po prostu rzeczy. Tak, żeby mieli pracę od razu, tak? Bo później się okaże, że nie mają pracy i będzie lipa. No nie? Będzie lipa. Okej, na pewno musimy zrobić elektrownię węglową, tak? Elektrownia węglowa to jest na pewno podstawa. I podstawą jest też coś takiego, że ja tutaj muszę na pewno gdzieś dać wszystkie, takie coś muszę dać. Wiecie co dam? Dam to naprawdę gdzieś tutaj. Ojejku, trochę lipa, trochę lipa, za blisko to zrobiłem. Za blisko to zrobiłem, fuck. Jen, jaka lipa. Bo wiecie, co ja chcę zrobić? A nie, to chyba nie ma za bardzo sensu, wiecie? Ojej, oj, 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 jak pokićkałem po prostu, jak pokićkałem, to chyba bardziej się nie dało. Dobra, zrobimy po prostu coś takiego. Mam nadzieję, że wszyscy złapią prąd od tego. Powinni, wydaje mi się, że powinni wszyscy złapać prąd od tego. Zobaczymy dokładniej. Tutaj gdzieś na pewno będzie pompownia wody. Można by ją zrobić gdzieś tak tutaj, żeby nie była zbyt daleko po prostu, a to damy sobie tutaj od pompownię, żeby po prostu nie zanieczyszczać tego, co ja będę później pobierał, tak? Więc dobra, to sobie na pewno doprowadzimy do tego, a stąd można dowalić wodę tutaj, która będzie po prostu szła środkiem. I teraz tak, będę sobie dodawał po prostu coś takiego. Jak widzicie, to wszystko jest w zasięgu tej wody. Ja tego nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że to jest zasięg, do którego dochodzi woda wcześniej. Ale oczywiście już teraz to wiem. Już teraz to wiem. Więc będziemy sobie coś takiego po prostu robić.
No i nie wiem w sumie, czy ja trochę nieekonomicznie to chyba robię. Ale to nieistotne, bo później będziemy to troszeczkę rozbudowywać i myślę, że taki system, jaki robię w tym momencie, będzie po prostu najbardziej ekonomiczny, bo później te ulice oczywiście będą dłuższe. Więc dobra, teraz wszyscy mają prąd, wszyscy mają wodę i wszystko wychodzi naprawdę, wydaje mi się, że dobrze. Zobaczymy, czy zaczynają się budować ludzie u nas. Czy zaczynają się gdzieś budować. Jak na razie nie widzę żadnych domów. Troszeczkę mnie to, powiem wam, martwi. Bo nikt się kurde nie... Dobra, zaczynają się budować, zaczynają się pierwsze budynki. Dobra, zaczynają się pierwsze budynki, oczywiście pierwsze koszta są. To zostawiam chyba na razie, chociaż dobra, troszeczkę na początku obniżę, bo wydaje mi się, że nie potrzeba na samym początku tego. Później oczywiście to trzeba będzie wziąć na 100%, ale to dopiero później. Na razie wydaje mi się, że powinno być git. Czyli domy się robią, domy się robią, prąd jest wszędzie, to takie coś wystarczyło. Woda oczywiście jest wszędzie, prąd jest wszędzie, bardzo mi się to podoba. Tylko teraz muszą się porobić miejsca pracy. Miejsca pracy oczywiście zaraz już mi się robią pierwsze budynki, pierwsze sklepy i tak dalej. Oczywiście na początku hajs mam po prostu na minusie. Tutaj nie ma nic dziwnego tak naprawdę w tym, że ja mam hajs na minusie. Dlatego, że no w sumie, kurde, no kto by się dziwił, że mam hajs na minusie w takim momencie. Tutaj nic nie będę budował, bo tutaj pewnie będę robił różne dziwne skrzyżowania. Będzie droga pewnie stąd jakaś szła, pewnie stąd jakaś szła. Zobaczymy dokładnie, jak to będzie. Na razie jeszcze po prostu nie wiem. Jeszcze nie wiem. Dobra, rozbuduję, chociaż dobra, na razie nie muszę rozbudowywać dalej. Na razie są miejsca do budowania się dalej. Zobaczcie, już mi wzrastają przychody. Dalej są na minusie, ale już zdecydowanie po prostu maleją. Widać to po prostu na oczach to po prostu maleje. Tutaj już się widać, robią też różne inne rzeczy dziwne. No i pięknie, już mam prawie 300 mieszkańców. Jest bardzo dobry wynik jak na razie. Cały czas się zakładają ludzie. Ja lubię mieć włączony widok stref, dlatego że po prostu widzę, czy już się wybudowali wszędzie, czy nie. No i mamy pierwszy próg zaliczony, czyli 340 populacji. Mamy już podatki, mamy kredyty odblokowane, oczywiście mamy Elementary School, Medical Clinic i wysypisko Landfill Site. Dokładnie, więc teraz trzeba to oczywiście zbudować. Gdzieś musimy to zrobić na uboczu oczywiście, no bo kurde, kto by chciał mieszkać przy wysypisku? Nikt, dlatego damy to tu, powinno starczyć. Damy Medical Clinic, będzie na pewno gdzieś tutaj. Myślę, że zrobimy to gdzieś przy drodze, dlatego że... Dlaczego oni nie mają wody? Coś tutaj mi nie pasuje, że oni nie mają wody. No i Elementary School też damy gdzieś przy drodze. Co się dzieje, że oni nie mają wody? Ja się pytam.
Prądu tutaj nie doprowadziłem, ja pierniczę, jak jestem głupi. Dobra, oczywiście, że tak. Leci to tutaj. Damy to tutaj. No i to oczywiście damy. Cholerka, wolałbym to zrobić troszeczkę inaczej. Jakbym to zrobił stąd tutaj, bo tutaj pewnie też kiedyś będę prowadził jakąś linię i to po prostu stąd tutaj. I teraz wszyscy będą mieli prąd, wszyscy będą mieli wodę, dlatego że tutaj też dojdzie prąd. Problem wody zniknął. Bardzo ładnie. Pieniądze niestety spadają, troszeczkę lipa, ale to ze względu na to, że doszły mi szkoły, doszła mi szkoła, doszedł mi szpital i doszło mi wysypisko, to są ogromne koszty, ale zobaczcie, jak już nagle spadło. Przed chwilą było ponad 1000, a już jest 610 tylko i bardzo, bardzo szybko to spada. Za chwilkę będę musiał robić nowe domki i nowe domki będę musiał robić, jak korki. Tutaj się troszeczkę korki robią, nic dziwnego, dlatego że wszyscy jak na razie jeżdżą jedną drogą, tak? Wszyscy jeżdżą jedną drogą, dlatego że jeszcze nie połączyłem w innym miejscu żadnych dróg, tak? Dobra, na pewno zrobimy coś takiego, że to sobie przedłużę, nie wiem, chociażby dotąd, powiedzmy. I przedłużę sobie to, nie mam pieniędzy, racja, nie mam pieniędzy. Trzeba będzie wziąć zaraz jakiś kredyt. Ale jak na razie w sumie nie potrzebuję, za chwilę, nie potrzebuję brać kredytu, bo oni zaraz wszyscy zarabią po prostu na mnie. Zobaczcie, już mam tylko minus 100 kasy, więc to bardzo, bardzo szybko po prostu tutaj przyjdzie. Dobra, wiecie co zrobimy? Nic tutaj nie zrobimy, bo nie będę mógł później budować dróg, będę musiał niszczyć domy, a tego na razie nie chcę. No i zaczynają się przychody. W końcu mam przychody, już nie mam debetu, już na pewno mam zdecydowane przychody. I trzeba będzie tutaj przedłużyć po prostu drogę. Przedłużymy drogę, nie wiem, chociażby dotąd. To kosztuje 1000, troszeczkę sobie na to pozbieram, parę tygodni na pewno będzie, ale zobaczcie, coraz więcej mi przychodzi tego, więc po prostu coraz więcej będzie hajsu, coraz więcej będzie hajsu. Mogę w sumie tylko dotąd dojść. I tutaj jest, oj, mamy 700 populacji już, naprawdę fajnie. Już mi się porobiły różne dystrykty, różne inne rzeczy, odblokowałem policję, straż pożarną. Jak to szybko idzie, jestem aż zdumiony, jak to szybko idzie, jak się umie grać. Na początku, kurde, 700 populacji to chyba w dwa odcinki, kurde, robiłem. Nie mam pojęcia, ale autentycznie. A teraz zrobiłem to naprawdę bardzo, bardzo szybko. No i dobra, co robimy dalej? Co robimy dalej? Na pewno dalej zrobimy sobie nawet aż dotąd. Zrobimy sobie, oj, oj, kurde. No połącz to, aha, dobra. To zrobimy to troszeczkę dalej. Teraz będzie łatwiej połączyć. Dobra, będzie coś takiego. Tak to będzie wyglądało. No tutaj na razie niech to sobie idzie tam do przodu. Tutaj chyba w sumie nic nie będę robił. Znaczy mógłbym to teoretycznie jakoś połączyć, ale chyba nawet nie chcę. Tutaj myślę, że będzie granica mojego miasta, żebym później mógł tutaj zrobić jakąś obwodnicę, tak żeby mogli jeździć tędy, a niekoniecznie przez samo centrum miasta, chociaż wydaje mi się, że taka szeroka, fajna ulica wystarczy, żeby jej po prostu nie zakorkować, przynajmniej na razie. Wiadomo, że na razie. A tutaj gdzieś na pewno będzie, a tutaj Można porobić po prostu inne wyjścia z miasta. Na przykład tutaj jak się wykupi tę strefę, to będzie można dodatkowe wyjścia z miast porobić. Znaczy w sensie z autostrady wjazd do miasta, o to mi chodziło. Dobra, no to tak, na pewno robimy nowe strefy. Nowe strefy mieszkaniowe. Oj, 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 to tego nie można zrobić, tak? Bo oni się tutaj zaczną budować i to mnie bardzo, bardzo ograniczy. Chyba że zrobimy sobie coś takiego. Zrobimy coś takiego i wtedy już bezproblemowo można robić strefy, dlatego że wtedy nie będę musiał robić domów, tak? Znaczy nie będę musiał wyburzać domów, żeby przedłużyć ulicę, bo tak to wyjdzie po prostu. Okej, no to puszczamy to, niech się budują dalej. Niech się budują dalej. Ja już mam całkiem sporo pieniędzy, na pewno muszę zrobić straż pożarną. Gdzieś tutaj również zrobię ją gdzieś przy drodze, na przykład, czy to starczy do wszystkich? Nie, troszeczkę nie za bardzo. Dobrze byłoby ją na przykład tutaj ją postawić. Dobra, bardzo fajnie. I teraz policja. Teraz policję bym postawił. Nie mam pieniędzy. 12 tysięcy muszę uzbierać. Troszeczkę pozbieram, ale zobaczymy. Wcale, wcale nie aż tak. Mogę od razu zwiększyć podatki, bo ja lubię sobie zwiększyć podatki do około 12%, bo myślę, że 12% nikt nie narzeka na to, a to jest całkiem niezły zysk, więc tak sobie zrobimy. Jeśli chodzi o budżet, to mogę sobie podwyższyć do 90% i myślę, że resztę mogę do 90% po prostu obniżyć, bo w sumie nie korzystam z tego, po prostu z tego nie korzystam. Wszystko, nie, tego nie mam, to nie mogę. No dobra. Wszystko obniżam do 90%, powinno mi wystarczyć. Te dystrykty, nie chcę żadnych dystryktów, kurde, robić. Nie chcę żadnych dystryktów robić. Dobra, i teraz zbieramy 12 tysięcy na policję, bo nie mam jeszcze policji w mieście. A przydałoby się robić policję, przydałoby się zrobić policję, żeby było troszeczkę bezpieczniej. Stop. Zapomniałem o wodzie, zapomniałem o wodzie. Zobaczcie, teraz wystarczy przedłużyć coś takiego. Przedłużamy coś takiego i dalej wszyscy mają wodę, no nie? Więc jest to naprawdę fajny, myślę, system. Tak mi się wydaje, że to jest fajny system po prostu robienia tego. A zobaczmy jak z prądem. Czy oni sobie przekażą prąd, czy to już będzie za daleko? Bo możliwe, że to już będzie za daleko i trzeba będzie gdzieś indziej robić ten prąd. Co to jest? Co to jest? Aha, to w sumie do końca nie wiem jeszcze, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc. Services? City Policies? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co to robi. Nie wiem, mogę coś takiego zrobić. Myślę, że to są jakieś departamenty, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia dokładnie, co to jest, szczerze mówiąc. Trudno, nie wiem, to nie wiem. Może wy mi powiecie w takim razie. Zostawię to włączone YOLO. Po prostu zrobię sobie takie YOLO, zostawię to włączone i trudno. 12 tysięcy potrzebuję na policję. Cały czas mi... A nie, nie rosną mi koszta. Patrzcie jak mi spada hajs. Patrzcie, jak mi spada hajs. Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Oj, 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 dobra, zaraz się pobudują, na spokojnie, cholera, cholera, tracę hajs. Ale zobaczcie, już znowu coraz mniej mi spada tygodniowo, coraz mniej mi spada tygodniowo, mam nadzieję, że zaraz wyjdę na prostą, pobuduje się więcej miejsc pracy, pobuduje się więcej fabryk, pobuduje się więcej sklepów i więcej domów oczywiście i wszystko będzie naprawdę, naprawdę dobrze. Zaraz przestanie mi spadać hajs, zaraz zacznie mi rosnąć, jak mi zacznie rosnąć, to oczywiście będę musiał zbierać w końcu na tę policję, bo bez policji będzie po prostu lipa. To jest straż pożarna, tutaj jest policja, no właśnie się zdziwiłem, że już mam policję, przecież nie kupowałem jej, ale źle kliknąłem, po prostu zaznaczyłem sobie straż pożarną, więc dobra, na spokojnie. Coraz większe, coraz większe przychody. Wiecie, co ja sobie zrobię? Ja sobie teraz zrobię krótkie cięcie, uzbieramy troszeczkę hajsu, ja sobie w tym czasie po prostu zrobię herbatkę, więc zaraz do was wracam i tyle. W międzyczasie wybiło mi 1100 mieszkańców, co oznacza kolejny tak jakby poziom, kolejne rzeczy odblokowane i dodatkowy hajs, więc od razu będę mógł sobie postawić posterunek policji, to na 100%. Może postawię go gdzieś tutaj, myślę, że takie coś starczy. Może nawet, chociaż cholerka, tutaj nie za bardzo, dobrze byłoby go... O, tutaj jest świetne, tutaj bym musiał wyburzyć dom. Tutaj, dobra, to niech będzie, że postawię go tutaj. Mało będzie dochodziło tutaj, ale tutaj to chyba nie jest aż takie istotne. Myślę, że bardziej liczy się strefa właśnie mieszkalna. Szkołę już mamy, nie mam żadnego parku, nie mam żadnego parku, dobrze było gdzieś tutaj, na przykład tutaj dać właśnie taki park. Nie wszystkich to zadowoli, taki park w tym miejscu, dobrze byłoby go walnąć, nie wiem, gdzieś tak naprawdę tutaj, ale można by go walnąć też tu, na przykład wiem, co zrobię. Na przykład zrobię coś takiego, że dobuduję sobie ulicę i od razu walniemy tutaj taki dość duży park. Za 7,5 tysiąca co prawda, ale to bardzo zadowoli mieszkańców, bardzo zadowoli mieszkańców i myślę, że jestem w stanie wydać 7,5 tysiąca na taki park. No i to na razie taki jeden park, wiadomo, nie muszę w to aż tak specjalnie wchodzić. Nie wiem, czy on potrzebuje elektryczności, to jest trochę dziwna sprawa, ale już dostaje elektryczność, więc wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku, jak najlepszym. Co robimy dalej? Co robimy dalej? Bo nie jestem w stanie... Na razie chyba zbieramy hajs. Nie potrzebuję chyba niczego innego. Jak tam moje strefy? Muszę zobaczyć. Dobra, czyli strefa mieszkalna jest już prawie całkowicie zapełniona. Dlatego trzeba po prostu dojść tutaj nowe rzeczy dobudować. Trzeba dobudować nowe rzeczy. Dobra. Co tam się do mnie plują, kurde, że im buduję. I mówią, że są niezadowoleni. Nie wiem, o co im chodzi. Ja bym się cieszył, jakby mi budowali obok nową ulicę, oczywiście. Not enough money już. I damn, son. Ale na szczęście mam bardzo duży przychód, więc zaraz sobie uzbieramy na to pieniądze. Bardzo dobrze. I teraz robimy tutaj oczywiście nową strefę mieszkalną.
Tutaj w sumie jeszcze mogę zrobić coś takiego. Not enough money, cholera, żeby się tutaj nikt nie zaczął budować przypadkiem. Dobra, stop. Dobra, niech se będzie, że coś takiego. Wystarczy jak na razie, bo tutaj jeszcze będę prawdopodobnie coś robił. I skoro nie mam więcej pieniędzy, to jest problem, dlatego że nie mam na przykład na coś takiego. Nie mam na coś takiego, ale dobra, spokojnie uzbieramy sobie troszeczkę. Mam bardzo duże przychody, więc to mi wystarczy. Dobra. Wiem, że nie macie wody, no wiem, że nie macie wody. Zaraz wam po prostu doprowadzę tę wodę. Zaraz wam doprowadzę, don't worry. Don't worry, nie martwcie się, kurde. Kurde bele. Dobra, takie coś mi wystarczy, bo to doprowadzi do wszystkich, to jest fajne. Że to doprowadzi i do jednych, i do drugich. Bardzo mi się to podoba. Troszeczkę dalej musi być. No pięknie, powinno starczyć. Takie coś jest super. Nie wiem jak z tym miejscem, może troszeczkę narzekać na brak wody, ale jakby coś to mi powie, że nie ma wody, to jeden mały ruch i doprowadzę tę wodę do tego. Jak na razie jest bardzo fajnie. Jeśli chodzi o hałas, tutaj jest ogromny hałas, tutaj jest hałas, tutaj oczywiście jest hałas, a tutaj jest mały hałas, więc bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi o to miejsce, tutaj są korki, tutaj są cholerka korki. Nic się nie dziwię, bo to jest jedyne miejsce do dojechania po prostu do pracy, dlatego trzeba zrobić coś takiego, coś takiego, a not enough money, cholera, cały czas not enough money. Wiecie co ja zrobię? Wezmę sobie po prostu kredyt, będzie łatwiej. Na razie na 20 tysięcy, nie potrzebuję, to jest mały koszt miesięczny, więc będę go oczywiście w stanie spłacać. Zdolność kredytową oczywiście mam, więc bardzo mi się to podoba. Jak na razie mogę sobie tak zainwestować. Dobra, robimy coś takiego. Dodatkowe ulice po prostu, jakby ktoś coś chciał dobudować, to bez żadnego problemu może to zrobić. Bardzo miło. Bardzo miło. Okej. Okej. Dobra, no to chyba robimy nowe strefy. Nowe strefy tutaj porobimy. Tutaj myślę, że też będzie można zrobić takie strefy, a tutaj już strefy handlowe. Więc porobimy strefy handlowe. Jeszcze więcej stref handlowych. Nie wiem, czy ich jest cholerka, nie jest ich cholerka za dużo troszeczkę. Tutaj zrobimy ten i myślę, że bardziej się opłaca robić strefy takie właśnie przemysłowe, ale nie jestem jeszcze ekspertem tej gry, więc dalej czekam na rady od was, bo po prostu są cenne, bo wy umiecie w to grać zdecydowanie lepiej niż ja. Okej, na razie sobie czekam, na razie sobie czekam. Jeszcze sprawdzę, czy na szybko, czy nie mogę jakichś nowych budynków porobić, ale z tego co widzę, nie mogę robić nowych budynków, więc trzeba po prostu sobie Więc trzeba sobie po prostu poczekać. Tutaj już się robią, widzę, nowe rzeczy. Coraz mniej mi przychodzi mieszkańców, chociaż są miejsca na to, żeby oni się budowali. Ja na razie nie chcę się tutaj budować, troszeczkę daleko pewnie od centrum. I stąd to się wzięło, że oni się tak średnio chcą budować. Ale spokojnie, dobra, mam 16 tysięcy, to przydałoby się to kurde zainwestować, tak? Tak mi się wydaje, żeby się przydało to zainwestować. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Cholercia. Myślę, że dalej tego nie ma sensu ciągnąć. To jest sens ciągnąć, ale to już nie. Tutaj się zrobi koniec, dlatego że później będzie zbyt blisko po prostu tej całej wody. Po prostu będzie zbyt blisko całej wody. Ok, zrobimy coś takiego. Dotąd doprowadzimy wszystkie ulice. Będzie to całkiem niezły skok, dlatego nie wiem, czy po prostu moje miasto sobie z czymś takim poradzi. Tu sobie doprowadzę oczywiście coś takiego. Zostało mi tylko 4000. Bardzo mało już pieniędzy mi zostało na koncie, powiem wam. Jest to bardzo mało pieniędzy, ale mam nadzieję, że dam radę. Mam nadzieję, że kurde dam radę. Dobra, teraz stąd tu, stąd tu i stąd tu. Powinno być naprawdę, naprawdę dobrze. Więc robimy oczywiście kolejne strefy. Kolejne strefy tutaj robimy. Jakie duże cholerka są te strefy, z tego co widzę. Takie strefy. Ta była największa. Zobaczcie, cała taka ogromna strefa. Pięknie. Damy radę. Będzie na pewno masę nowych miejsc po prostu na domy. Mam nadzieję, że ludzie się porozkładają. Będą mogli dojeżdżać do pracy różnymi drogami. Wydaje mi się, że zrobię nawet trzecią drogę tutaj do tej ich pracy. Nie będzie to do końca trzecia droga, wiadomo, ale zawsze będzie to dodatkowa droga. Not enough money. O kurde, no ale spokojnie, tylko koszta mi tak rosną przez te wszystkie rzeczy, że ja nie uzbieram na to. Ja na to chyba nie uzbieram. Dokładnie, nie mam szans na to uzbierać. Cholera, ja mam kredyt, zapomniałem o tym, że ja mam kredyt, a ja teraz jestem na minusie. Mam nadzieję, że ten kredyt mi nic po prostu nie dziabnie. Zwłaszcza, że ja cholera nie mam pieniędzy. Dobra, muszę wziąć drugi kredyt. Zapomniałem o tym, zapomniałem kompletnie o tym, że tutaj trzeba doprowadzić jeszcze wodę i tak dalej. No, spierdzieliłem. Jednym słowem spierdzieliłem. Ale mam nadzieję, że nic się takiego specjalnego nie stanie i że dam radę, poradzę sobie z tym wszystkim. Co ja mogę zrobić? Wiecie, co ja mogę zrobić? Mogę zrobić coś takiego. Super, super. Powinno być naprawdę dobrze. Nie wiem, jak tutaj będzie z tym. No ale zobaczymy. Jakby co, to na pewno mogę doprowadzić wodę. Tutaj na pewno trzeba będzie do tego doprowadzić. Nie wiem, jak do tych. Wydaje mi się, że do tych nie. No ale nie wiem. Teraz jak z elektrycznością. Wydaje mi się, że elektryczność też cholerka nie dojdzie tutaj niestety. Trzeba będzie po prostu doprowadzić nową rzecz. Tutaj widzę, że oni też, zapomniałem o nich. Nie mają tutaj wody.
Ale już im doprowadzam. Bezproblemowo, bez żadnych problemów. Macie już wodę. Here you are po prostu. Jak chcecie, to macie. No, widzę, że oni sobie przekazują prąd, więc nie ma żadnego problemu. Nie muszę robić dodatkowych linii. Jak na razie jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Mam bardzo na minusie, ale mam też sporo hajsów, więc nie ma tragedii tak naprawdę. Mógłbym na coś ten hajs po prostu przeznaczyć. Mógłbym na przykład przeznaczyć na spłatę mniejszego kredytu. To na pewno. Dobra, pay now. Tylko że został mi jeszcze ten kredyt. Został mi jeszcze ten jeden kredyt, na który potrzebuję 60 tysięcy, a hajs mam na minusie. Więc wcale tak łatwo nie będzie z odzyskaniem hajsu na to. A tak naprawdę wydaje mi się, że wystarczy po prostu poczekać, że wystarczy po prostu poczekać i ten hajs przyjdzie, bo zobaczcie, już mi hajs tutaj rośnie, w sensie już mi coraz mniej ubywa go. Zaraz zacznie rosnąć. O, już teraz rośnie, już teraz rośnie, po prostu zaczyna mi przychodzić tego hajsu coraz więcej, coraz to więcej. Jak na razie, z tego co widzę, przydałoby się rozszerzyć strefę przemysłową i bardzo mnie to cieszy, naprawdę bardzo mnie to cieszy, bo strefa przemysłowa to po prostu, powiedzmy sobie, nie wiem, przyszłość mojego miasta i tyle. Dobra, zrobimy coś takiego. Tutaj zrobimy też stąd. Tutaj troszeczkę trzeba będzie zepsuć to, ale spokojnie, zaraz sobie tutaj coś poradzimy. Poradzimy. Macie, w ten sposób wam to zrobię. W ten sposób wam to zrobię. Tutaj powinno być połączenie, wydaje mi się. Tutaj dalej, żeby dalej mogło iść. Tutaj też, żeby dalej mogło iść. Jakby co. I tutaj też, żeby dalej mogło iść, ale na razie nie będzie szło. Dobra, czyli tak, bierzemy strefę przemysłową i strefę przemysłową rozbudowujemy zdecydowanie. Trzeba ją rozbudować. Co jeszcze zrobimy? Myślę, że zrobimy coś takiego, że dam im tutaj się rozbudować i myślę, że tutaj też, żeby było połączenie kolejne, ale na razie też nie będę tego łączył, więc ciśniemy sobie kolejne tutaj rzeczy na strefę przemysłową i oni, mam nadzieję, że zaraz zaczną się tutaj budować i wszystko będzie w porządku. Nikt mi nie płacze ani o wodę, ani o prąd. Bardzo mnie to cieszy, coraz więcej hajsu będzie mi przychodzić, coraz więcej ludzi będzie do mnie przychodzić. Tutaj widać, już się coraz lepiej budują, coraz lepiej się budują. Jak to jest ze szpitalem? Nie wszyscy tutaj będą mieli dobrze, nie wszyscy będą mieli dobrze, ale zobaczcie, dostałem kolejne rzeczy i dostałem już transport. Dostałem transport i nowe te polityki całe. Nie wiem do końca, na czym to polega, szczerze mówiąc. Petban, nie będę petbanował, recykling. Czy ja chcę recykling? Stop w ogóle, bo ja tutaj Parks and Recreation, makes Parks and Plus, bla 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 bla. A ja chyba nie chcę czegoś takiego robić, wiecie, bo to... Dobra, bo to zwiększa budżet po prostu na to i ja mam mniej pieniędzy wtedy.